Bezpieczeństwo przed przemocą oraz bezpieczeństwo socjalne jest jednym z podstawowych potrzeb Afgańczyków, ale jest obecnie w katastrofalnym stanie. Szerzy się ubóstwo, bezrobocie, korupcja i brak dostępu do różnego rodzaju udogodnień. Życie staje się piekłem, bo nie można żyć w wiecznym lęku. 20 milionów z około 34 milionów ludzi żyje poniżej progu ubóstwa. Stopa bezrobocia nigdy nie była tak wysoka. Zmusza to ludzi do wstąpienia w szeregi talibów lub ucieczki z kraju. Marionetka USA Hamid Karzai jest najbardziej skorumpowanym w cudzysłowie przywódcą w naszej historii. Afganistan zajmuje 172 miejsce na liście 180 krajów korupcji. Łapówkarstwo i malwersacje są normą w instytucjach rządowych. 32 miliardy dolarów pomocy się rozpłynęły. Międzynarodowy ekspert od pomocy niedawno odkrył, że 80 centów z każdego dolara wraca do krajów udzielających tejże serdecznej pomocy. Reszta chwytana jest przez organizacje pozarządowe, krajowe i międzynarodowe, a tylko kilka centów dociera do potrzebujących jej naprawdę ludzi. Zachodnie media robią wielki szum dotyczący wyzwolenia kobiet afgańskich. W rzeczywistości, co haniebne, sytuacja kobiet pogorszyła się w ostatnich 8 latach. Jest gorsza nawet niż za talibów. Kobiety afgańskie nadal znoszą katastrofalne warunki. Dziewczęta są uprowadzane, gwałcone i często zabijane przez watażków w drodze do szkoły. Lokalni dowódcy i talibowie wciąż dręczą nasze kobiety. Słynny przypadek kwasu wylewanego na twarze uczennic wstrząsnął światem. To tylko wierzchołek góry lodowej i takich straszliwych zbrodni wobec kobiet jest coraz więcej. Wiele szkół zostało spalonych lub było zagrożonych i musiało pozostać zamkniętych. Ze względu na niebezpieczeństwa liczba edukowanych dziewcząt drastycznie spadła w ostatnich latach. Laura Bush wzywa do edukacji, ale do dziś wskaźnik alfabetyzacji kobiet to tylko 5%. Kobiety zatrudnione w telewizji lub radiu są zagrożone, atakowane, a nawet mordowane. Shaima Rezai, Zakia Zaki, Sangie Amai i Nadia Anjuman zostały zabite. Dziewczyna pracująca w lokalnej stacji telewizyjnej w Heracie została pchnięta nożem przez ludzi, którzy ostrzegali ją, by nie pojawiała się w telewizji ponownie. Dziś nasze kobiety cierpią z powodu przemocy. Przerażające antykobiece ustawy talibów są dobrze znane na całym świecie od lat. Ale w regionach watażków i innych lokalnych dowódców są znacznie gorsze niż pod rządami talibów. Kobiety są wrażliwymi i cichymi ofiarami gwałtów, porwań, morderstw i innych przestępstw. Istnieją nieograniczone przypadki gwałtów od 3-letniego dziecka do 73-letniej kobiety. Przemoc domowa kobiet to niewyobrażalne tortury z rąk mężów i członków rodziny.
Mąż Nafisy wylał na nią wrzątek i odciął nożem jej nos i usta. 40-letni mąż 16-letniej Nazi połamał jej zęby, ogolił głowę i gwałcił. Te kobiety nie mają żadnego wsparcia sądów, przestępcy nie są karani i dlatego wiele kobiet woli samobójstwo jako jedyne wyjście z sytuacji. Tych przykładów są tysiące, a wiele jest ukrywanych przez rodziny z powodu tradycji i religii. Afgański rząd nie tylko nie zapewnia wsparcia dla kobiet cierpiących, ale jeszcze dąży do ograniczania praw, co powoduje rozpacz kobiet. Przed wyborami Hamid Karzaj, sterowany przez USA prezydent Afganistanu, czynił tajne rozmowy z fundamentalistami, by zyskać ich poparcie dla ponownego wyboru. Podpisał za to ustawę, która pozwala mężczyznom odmówić kobietom wyżywienia, jeżeli nie zechcą spełniać seksualnych zachcianek mężów. Jest więcej takich szokujących ustaw przeciwko kobietom. Prawami kobiet afgańskich grają potężni ludzie, którzy używają ich jako pionków dla objęcia władzy. Tego rodzaju barbarzyńskie prawo są podobno przeszłością po obaleniu talibów w 2001 roku. Za Hamida Karzaja i aprobacie USA i NATO znacznie się ożywiły, a on sam daje im coraz większą aprobację. Afgańczycy mają do czynienia z trzema wrogami. Marionetką Karzajem, talibami, obcymi wojskami. Rządy zachodnie okłamują swoich obywateli, nie mówiąc całej prawdy, a wręcz tę ukrywając lub fałszując. Świadomie kupczą życiem swoich żołnierzy, wysyłając ich na wojnę, która tylko dodaje bólu Afgańczykom i żołnierzom. Wasze wojska nie walczą o sprawę Afgańczyków, tylko o interesy USA i lokalnych watażków. My, Afgańczycy, nie mamy nadal spokoju. Zmuszeni zostaniemy do powstania przeciwko okupacji, a teraz żądamy wycofania wojsk. Wiemy, że żaden naród nie może uwolnić innego narodu. To jest obowiązkiem sił z Afganistanu o wyzwolenie i prawdziwą, a nie narzuconą demokrację oraz pseudo-sprawiedliwość w naszej ojczyźnie. Pobyt obcych wojsk tylko komplikuje sytuację. Wycofanie wojsk byłoby jednym z rozwiązanych problemów w Afganistanie. Byłby to sygnał dla naszych ludzi do walki z fundamentalistami. Mocarstwa zachodnie muszą zatrzymać wsparcie i wysyłanie broni dla fundamentalistów. Prowadzą niestety podwójną grę. Ja jako czytający ten list jestem przerażony tymi informacjami i chyba nawet wstydzę się, że jestem mężczyzną, a na pewno Europejczykiem. Dziękuję, Marian Andrzejczak.